Zapraszam na film, na którym zobaczycie maszynę do cięcia laserem firmy Cormak o mocy dwóch tysięcy watów. No zaczniemy tutaj od takiego filmiku może pokazowego. To było cięte na tak zwanej tubie. Tutaj z boku jest, to jest tuba do sześciu metrów, bo ona odsuwa się albo się przysuwa w zależności od długości, jaki mamy założony profil. No a tutaj zobaczcie, jakie różne kształty są powycinane. No tutaj są akurat może odpady, ale druga część, jak była dłuższa, użyteczna, no to po prostu została zabrana i zużytkowana. O, tu jest typowy element robiony też na tubie, obracany. Tu kolejne elementy. Tu są elementy robione na stole, tak zwane grawerowanie bardziej. Tu jest takie pierwsze delikatne, w zależności od tego, czy użyjemy azotu czy tlenu, mamy ciemniejsze albo jaśniejsze. Tu jest od większym, większym prądem. O, tutaj prawie to jest, ostatnie to prawie wypadło. O, tutaj są takie, jakby powiedzieć, kulki. One lekko się obracają. Jest ich kilka. Po co te kulki są? Te kulki są po to, że ułatwiają nam wsunięcie blachy na pole robocze. Tutaj mamy pulpit sterowniczy. No tutaj już widać lekkie zużycie tych podpór. Tam zobaczcie, w środku jakieś odpady są. Powstają po cięciu. To są, jakby powiedzieć, otworki jakieś małe były robione. No i to wszystko pospadało. Tutaj macie taki, zobaczcie, element zapasowy do wymienienia do, na stole. No cały laser, cała ta wiązka to wychodzi właśnie z tej obudowy tu. No to jest, to jedno to jest sterowanie jakby do samego lasera, a tamto to jest sterowanie azotu, chociaż całość sterowania odbywa się z tamtego pulpitu sterowniczego odpowiednim programem. O, tutaj jest tak zwana wiązka, tu jest azot. Zobaczcie, ciśnienie do trzystu barów, cztery butle.
A tu w drugiej jest tlen. I w zależności od tego, czy potrzebujemy azot, czy tlen, tam sobie na pulpicie sterowniczym możemy zadawać. No i tutaj oto ta tuba tak zwana. Tutaj jest wyciąg, który wyciąga tam, jak to powiedzieć, opary z nad operatora, była mniej szkodliwa. Dodatkowo przy pracy na laserze należy używać okularów specjalnych. Nie są to okulary, jakby powiedzieć, przeciwsłoneczne, tylko to są specjalne okulary przystosowane do pracy na laserze. Także czy obsługa, czy ktoś, kto patrzy na laser, musi być w okularach, bo możemy sobie uszkodzić wzrok nieodwracalnie. No tutaj jest tutaj tak dość długo, bo jak wyjeżdża w tamtą stronę ten laser, no to sobie jedzie w tamtą, tak samo w tą stronę, żeby miało punkt podparcia. A dodatkowo właśnie tutaj jak wycina na tubie, to ten laser, co jest tutaj zamocowany, on dojeżdża aż tu. O i zobaczcie, tu jest po prostu, jakby powiedzieć, taki e, zwykły uchwyt tokarski, tylko taki trochę bardziej specjalistyczny. Tu jest sterowanie ciśnieniem, prawdopodobnie hydraul-, pneumatycznie się to zaciska. Tutaj w środku, z drugiej strony w tubie są takie y, rolki. Zobaczcie, te są na sztywno, a te są obrotowo. O, umazałem się <laughs> trochę. No tu z boku też. Z góry tak samo. Z czterech stron są takie rolki ślizgowe i prowadzące. Te prowadzące są, jakby powiedzieć, na sztywno, a te ślizgowe są obrotowe. No i tutaj też jest jakoś zaciskane. No tutaj nie ma azotu ani tlenu, tylko po prostu sprężonym powietrzem to coś steruje, zaciska. No i tyle to by było. Jak będziecie coś widzieli więcej jako ciekawostki, ciekawostkę odnośnie tej maszyny, napiszcie w komentarzu, bo ja po prostu lubię ciekawostki. Dziękuję.